Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku test jednego z najtańszych airbike'ów dostępnych na polskim rynku domowego sprzętu fitness. Mowa o HMS MP6540. Zapraszam Was teraz na krótką prezentację. Maszyna wyposażona jest w podstawowy wyświetlacz z półeczką na telefon, pomiar pulsu za pomocą blaszek, które usytuowane są na rączkach ruchomych, system oporu powietrzno-cierny z manualną regulacją obciążenia. Pierwszy raz spotkałem się z takim rozwiązaniem w urządzeniu typu airbike. Napęd łańcuchowy, który działa dość głośno, za chwilkę to usłyszycie. Siodło posiada regulację jedynie w pionie. Odległość od podłogi, kiedy jest w maksymalnej pozycji, wynosi 95 cm. Maksymalna waga użytkownika 100 kg, waga produktu 17 kg. Przejdźmy teraz do najważniejszej części testu, czyli prezentacji, jak osoba o moim wzroście 187 cm i wadze 95 kg będzie wyglądała na tym rowerze. Słuchajcie, jest tutaj bardzo gorąco, także wybaczcie mi, jak będzie tutaj pot ze mnie kapał, koszulka będzie mokra. Montaż nie sprawił żadnego problemu, wszystkie elementy do siebie dobrze pasowały. Myślę, że jedna osoba w zupełności poradzi sobie ze złożeniem testowanego dzisiaj sprzętu. Siodło mam ustawione maksymalnie do góry i tak jak widzicie, nie mam tutaj możliwości jakby tego odpowiedniego wyprostu w kolanie, także rower na tą chwilę już widać, że jest dla mnie za mały. Sama pozycja, słuchajcie, kiedy sobie kręcę tak na spokojnie, to jest bardzo przyjemnie, siodło uważam, że jest wygodne, ale kiedy chcę złapać za te rączki ruchome, gdzie tutaj są te blaszki do pomiaru pulsu, powiem Wam tak, te blaszki zakładam, że po miesiącu czy dwóch po prostu odpadną, no to zwróćcie uwagę, za bardzo uważam, pochylam się do przodu i ta pozycja jest po prostu mało komfortowa. Jest to oczywiście moje zdanie. Mam inne airbike'i, te droższe i tam spokojnie sobie mogę kręcić, wiecie, w pozycji takiej bardzo wyprostowanej, kiedy chcę jakby podkręcić to tempo, no to wiadomo, wtedy się bardziej na te rączki kładziemy. Także powiem Wam tak, plus i minus. Uważam, że to jest kwestia gustu. Jednemu będzie pasowała ta pozycja wyprostowana, innej osobie nie będzie przeszkadzała ta pozycja, kiedy jesteśmy delikatnie pochyleni. Tak jak wspominałem na samym początku, rower posiada manualną regulację obciążenia. Rzadkość, jeżeli chodzi o airbike'i. Ja tak naprawdę spotkałem się z tym pierwszy raz. Zobaczymy, jak to wszystko będzie działało. Także ustawię na minimum.
No i powiem Wam tak, działa to wszystko naprawdę delikatnie, głośno, tak jak słyszycie, ale tak, nic się tutaj nie przycina, w miarę działa to wszystko płynnie, nie ma żadnego tutaj wpadania w przysłowiowy dołek, także tutaj nie ma się do czego przyczepić, jeżeli chodzi o taki spokojny trening cardio. Zobaczymy, co się stanie, jeżeli ten opór zwiększymy. Jak na razie nie ma żadnej różnicy. Powiem Wam tak, podkręciłem na maksimum, no i działa troszkę głośniej. Jeżeli chodzi o opór w skali od 1 do 10, to dałbym taką jedynkę, także jest on praktycznie na minimum i maksimum praktycznie niewyczuwalny. Wykonam teraz trening interwałowy. Troszeczkę obawiam się, bo sama konstrukcja jest bardzo delikatna i wrażenie mam takie, że po prostu on tego nie wytrzyma. Oczywiście mowa o rowerku, ale słuchajcie, działamy. Spokojnie mogę przyspieszyć. Zaczyna coś stukać, pukać. Powiem Wam tak, daje radę, można się zmęczyć. Także nie mam jeszcze takiej swojej, nie wiem, jakiejś tam opinii na temat tej maszyny, bo kurczę, no wydałem na nią 850 zł, ja nie będę robił żadnego podsumowania. Powiem Wam tak, do cardio ok, chociaż ja jestem oczywiście na ten rower za duży, ale ja na tą maszynę zaraz po złożeniu akurat przychodziła moja mama, słuchajcie, która ma tam około 165 cm wzrostu i mama mówi, kurczę, jaki fajny rowerek. Wsiadła na niego, pokręciła i mówi do mojego taty: Zbyszek, ale ten rower jest fajny, musimy sobie taki kupić. Także mojej mamie było na nim bardzo wygodnie. Ja za chwilę jeszcze Mateusza tutaj posadzę o wzroście 164 cm, żebyście zobaczyli, jak on będzie wyglądał na tym rowerze. Także powiem Wam tak, za chwilkę jeszcze po Mateuszu postaram się w kilku słowach podsumować dzisiejszy test. Mamy już Mateusza. Zobaczcie, jeżeli chodzi o wyprost w kolanie. Uważam, że jest odpowiedni. Mateusz, jak tam się trenuje?
Dobrze.
Dobrze. Jak rączki?
Za daleko się wysuwają.
No ja też uważam, że te rączki za daleko się wysuwają. Ogólnie ta maszyna moim skromnym zdaniem ma taką wadę, jeżeli chodzi o konstrukcję, bo tak, siodło możemy ustawić dość wysoko, ale stosunkowo do siodła rączki są nisko i tak jak widzicie, ta pozycja jest taka mało naturalna, ręce są za bardzo wyciągane do przodu. Ja zaraz spróbuję jeszcze Mateuszowi obniżyć to siodło, bo w momencie, kiedy je będę obniżał, no to on naturalnie przysunie się bliżej rączek. Dobra, obniżyliśmy o 3 stopnie do dołu. Jak, Mateo?
Lepiej.
O, Mateusz mówi, że teraz jest lepiej. Za bardzo ci, chociaż też ci wyciąga te ręce do przodu, bym powiedział.
Tak.
Ale już zobaczcie, że ta linia, jeżeli chodzi biodro, ręka, już wygląda lepiej. Także Mateusz, dasz radę się wypocić, co na tej sprzęcie?
Tak.
Tak, dobra, Mateusz, dziękujemy Ci bardzo. Powiem Wam tak, ja się naprawdę upociłem podczas tego treningu i tak jak obiecałem na końcu, takie postaram się naprawdę zrobić obiektywne podsumowanie. Dla siebie tej maszyny bym nie kupił, bo jest dla mnie za mała, zbyt delikatna. Ja naprawdę lubię wykonywać takie bardzo ciężkie treningi interwałowe, ale na przykład dla swojej mamy czy dla swojej żony, żeby tylko i wyłącznie się poruszać, to powiem Wam tak, nie jest to głupia opcja, propozycja i kurczę, gdyby te rączki można było podnieść wyżej, a uważam, że jest taka możliwość, można by było to gdzieś tutaj uciąć, dać do spawania, wiecie, tam włożyć do środka. Myślę, że tutaj jest to do zrobienia i ta rączka by była dużo wyżej i wtedy ta pozycja byłaby dużo bardziej wygodna. Jest to oczywiście moje zdanie, możecie się z tym nie zgodzić. Także sumując, dla siebie bym nie kupił, ale dla żony, dla mojej mamy myślę, że spokojnie taki rower na początek by wystarczył. Kosztuje on tylko 850 zł, także no jest to dużo i niedużo, w zależności oczywiście od budżetu każdego z Was. Jeżeli uznacie, że wkręciliście się w treningi, można spokojnie go sprzedać, kupić sobie coś droższego, a na sam początek można wziąć to po prostu pod uwagę, chociaż sam ten airbike ma kilka wad konstrukcyjnych, no, można spokojnie na nim pokręcić, zmęczyć się i na pewno zgubić jakieś tam zbędne kilogramy, poprawić kondycję. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.